Witam bardzo serdecznie w piątek. I na piątek wymyśliłam sobie taki odcinek z piąteczkami. 5 piątek. <laughs> 5 razy 5. Taki piątkowy odcinek właśnie sobie zaplanowałam. Wkład 25 zł i mam super linię, worek z kasą, moc szczęścia jeszcze udało mi się. Te ostatnie sztuki jeszcze są dostępne. Ja tą zdrapkę bardzo lubię. Pastelowe 9 i laki koniczynka. No to szukamy, czy w ten piątek szczęście sprzyja, czy nie sprzyja. Z numerem 26 i szukamy dziewiątki. A mam 8, 8, 3, 5, 4, 7, 7, 5, 6 i 2 dziewiątki. Nie widzę. Kolejna zdrapka przed nami to laki koniczyna z numerem 50. I tu szukamy biedroneczki. A jest klucz, zegar, serduszko, czyli kier, pióro, palma, kapelusz, żółw, słońce. Gdzie te biedronki? Nuta i oczywiście wiedziałam, że musi być ten piękny baranek w kształcie tulipana. Moc szczęścia z numerem 3. I tu szukamy 13, 34, 4 lub 36 lub jeszcze cylinderka, ale to wszyscy już wiecie. Zdrapkę wszyscy znają, a ja mam 30, 9, 32, 16 i 17, 20, 14, 35, jest cylinderek i 3. A pod cylinderkiem, o proszę, a pod cylinderkiem 10 złotych i kontrolne A. Lubię tą zdrapkę i ona naprawdę lubi mnie też. <laughs> Szkoda, że się kończy, może jakieś wznowienie wymyślą. Tą zdrapkę też lubię. Worek z kasą, numerek 17. Była piękna premiera.
A potem zaczęła ta premiera zabierać swoje. 34, 41, 25 i 57 lub jeszcze pliczek pieniędzy. A ja mam 27, 43, 29, 13 i 15. Drugi rządek 32, 48, 12, 23 i 39. Właśnie. I teraz się zdrapka bardzo zablokowała. No wiadomo, muszą odzyskać swoje. Ostatnia nadzieja w superliniach z numerem 24. I tutaj szukamy sobie. Szukamy podkowy i kwiatka. Podkowa jest. I to by było na tyle. Kwiatka nie widzę. Teraz biedronka i lody. Jest biedronka. O matko, ale ubogo zaczynamy z tymi symbolami. Dzwonek i słoneczko. A tu była biedronka. Dzwonek i słoneczko. Nie ma. Teraz diament i czapka. Te symbole gdzieś widziałam. Tu nie ma. Tu jest czapka. Diamencik. Diamencik. Diamencik, diamencik i czapa. Kolejne symbole to klapki i balony. Tu są balony, klapki, balony i tu są balony. Ostatni symbol to okulary i w drugim rzędzie leżak. Jest leżak.
Tu jest leżak. I tu. I tu są okularki. Teraz księżyc i kości. Tu są kości. Tu są kości. I to by było wszystko. Wiatrak i parasol. Parasol jest. Wiatraczek. Wiatraczek. I tu wiatraczki. Kolejny symbol. Serce i łódź. Tu jest łódka. I tu jest serduszko. Teraz krabik i rower. Tu jest krabik, jest rower. Rowerek, rowerek, tu są krabiki. Dobra. I ostatnie dwa symbole to cytrynka i sakwa. Tu jest sakwa, tu jest cytrynka, sakwa, sakwa i cytrynka. Ptaszek, klucz i rolki zablokowały. Popcorn też nie było popcornu, czyli linie są puste. A więc odcinek piąteczki na piątek. 4 puste. Jedna dała 10 zł. Fajnie, fajnie, że odcinek nie jest na pusto. Dyszka jest na dalszą zabawę. Chyba jeszcze widziałam kilka sztuk tej zdrapki i tak mnie kusi, żeby tam jeszcze spróbować. <laughs> Póki jeszcze jest, ale nie wiem, jak pojadę, czy jeszcze będą, bo tam chyba z dwie leżały. Pięknie Wam dziękuję za obecność. Życzę udanego, słonecznego, radosnego piątku i całego weekendu. Do usłyszenia. Pa!